To karygodne, Boże, tyle ludzi. Dopiero mówią, że
Dyrekcja to wymiana. W tamtym roku ludzie stawali o godzinie 5 rano, a w tym roku już dzień wcześniej o 22 był pierwszy klient, który zamówił sobie tę kolejkę. A o 5 rano to już trzeba było być setny. No. A my przyjechaliśmy po 5, to byśmy 400. 400 setnych dziś. I przeważnie jak tam jest czwarta kolejka, w tamtej kolejce 6 osób na godzinę, a stoi tam 280 osób. To sobie można obliczyć, o której godzinie wyjdzie ostatni stąd i może być jeszcze niezałatwiony. Takie coś. I w tamtym roku było to samo i nie wiem, w piłce nożnej jak trener jest słabiutki, to go zwalniają. A tu sobie robią co chcą. Tacy macherzy, bo on jest dyrektorem, niech przyjdzie tu, stoi te 5-6 godzin na samych nogach, po co to? I niech zobaczy, co się dzieje dalej.
Kolejki wynikają z niestosunku wysokości kontraktu, który proponuje nam NFZ w stosunku do potrzeb mieszkańców. Dopóki ten kontrakt nie będzie odpowiednio wysoki, bo my mamy możliwości zwiększenia ilości porad, kolejki będą istniały. Staraliśmy się je zmniejszyć poprzez zwiększenie ilości miejsc, okienek, w których chorzy mogą się zapisywać, ale dalej jest to nieadekwatne. Olbrzymie potrzeby zdrowotne naszych mieszkańców są dużo większe. Lęk, że potrzebna wizyta u specjalisty może się nie odbyć z uwagi na brak miejsc, powoduje, że zdesperowani mieszkańcy już od wieczora wczorajszego dnia stali w kolejce.
Czy ten system zapisywania na najbliższe pół roku można zmienić na system zapisów na bieżąco?
Oczywiście można, z tym, że przy tej wysokości kontraktu powodowałoby to wydłużenie kolejek na, domniemuję, nawet więcej niż rok, co powodowałoby, że wiele osób, które stałyby w tak dużej kolejce, w międzyczasie w jakiś inny sposób rozwiązywałoby swoje problemy zdrowotne, czy też musiałyby być przyjęte do szpitala, czy korzystały z pomocy innych poradni, a z drugiej strony nowe osoby nie miałyby żadnych szans, żeby dostać się do specjalisty.
Czy pacjentom, którzy tam czekają kilka, kilkanaście godzin, coś pan dyrektor ma do powiedzenia?
Jest mi bardzo przykro, że muszą stać w tej kolejce, to jest dla nas ogromny ból i bolejemy bardzo, że ten kontrakt jest tak niski, bo my jesteśmy gotowi do pracy, nie boimy się pracy, bardzo chcielibyśmy im wszystkim pomóc. To, że muszą stać w tych kolejkach, wynika z niskiego kontraktu proponowanego przez NFZ.